Cześć i witam. Dzisiaj mam inną paczkę, a jak to tyle poniżej, Mystery Boxa. Zobaczymy, pierwszy raz takie coś zamawiałam i troszeczkę inny kadr dam. O, uznałam, że będzie fajnie wyglądać. Nowe kocyki mam, więc czemu nie? I zobaczymy, co oni tu dali. Mystery Box jest od Fanboxa. Jak coś, to dam jakieś linki w opisie do ich strony, czy tam coś, ale tam te nożyczki są. No to chyba na tyle. I bez przedłużania sobie ten otworzę, a wy sobie obejrzycie tam przyspieszenie. Dobra, mamy pudełeczko pełne dobroci. Dobra, i co my tu mamy? Pierwsze, co mamy, to jest koszuleczka z Mephisto. O, nie wiem, jak to pokazać wam. O. Proszę. No, to lubię Mephisto, więc jestem jak najbardziej zadowolona. Dobra, dalej co mamy? Dalej kolejna koszuleczka. Znaczy ja miałam tylko z i to z Senku. Nawet bardziej mi się podoba niż z Mephisto, ale znaczy ona nie jest fajna. O, taka koszuleczka. I ogólnie to jest box na moje urodzinki, więc wstawię go w tym samym czasie, co właśnie mam urodziny. To jest taki urodzinowy, taki prezent sobie zrobiłam na urodzinki, żeby nie było. I co my tu mamy? Mamy plexi. Jej. Ale duża ta figurka. A ciężko. O. Powiem wam, że Horimiya wydam chyba na boxa z Horimiya, bo to jest kilka tych takich ala fanboxów i powiem, że o Jezu, ten Miyamura jest cudny. Oriś. Więc jestem no całkiem w szoku, że nawet fajna ten. Później porobię zdjęcia i pokażę, jak to wygląda. Na razie nie będę ściągać tych folii. Zarąbiście to wygląda. Kolejne mamy z... O ja pierdzielę. Nie pamiętam, jak on miał, nie zabijcie mnie. Na S, no nie pamiętam akurat teraz. Właśnie z... Jak to się nazywa?
Fire Force'a. Bardzo polubiłam ostatnio tą mangę. Tak się mniej więcej prezentuje. Później to złożone jeszcze pokażę. Oriś, co ty wdepłeś? Tu jest jakaś podkładka z doktorem Stone'em. I to jest podkładka pod mysz. Ja akurat zawsze ja gubię sobie podkładki, więc ta będzie używana, będzie. Opa. Dobra, największa na koniec. Piórniczek z genem i z chromem? Chrom? Nie wiem, czy to się wymawia jak wyszukiwarka. Ale piórniczek, ja mam podobny z Itachi, ale ja z Itachi zamawiałam z Ali. Jak to otworzyć? O, taki. Nie najgorszy. Ja mam dużo tych pierdół, więc taki, o, więc będzie co do tego pakować. O, taki ten, też bardzo ładny. I taka mini, no, taka podusia, o, takie, nie wiem jak te poduszki się nazywa, ale taka troszeczkę mniejsza, z Rinem. I się bardzo cieszę, z dwóch stron. To jest taka, później pokażę wam zdjęcie, bo tak trudno ją ten. Przypinki. I też jakaś mini ten. O, jak słodki senku przypinka, zaczęły się folii. Będę musiała tę folię pozdejmować. Taka zawieszka. Zawieszka. Później to pozdejmuję, to chyba tę folię. Dobra, później będę z tą folią kombinować. Przypinki z Arturem, Rinem, Senku. Nie pamiętam. I tym kapitanem chyba siódemki. Jak dobrze pamiętam. Całkiem duże te przypinki, myślałam, że troszkę mniejsze. Co tu jeszcze mamy? Jakieś takie pierdolety jeszcze. O, kolejna ta. Tylko że z Mephisto. Z Plexi. Z Mephisto. Też bardzo lubię Mephisto. To jest, Rin i Mephisto to jest chyba taka jedna z moich ulubionych postaci w... Aż mi słów zabrakło. Ajajajajajajaj. To jest... Podkładka jakaś? Chyba tak. Z Rinem też bardzo ładna. Jakieś zakładeczki, jakieś karteleczki. O, zakładki, to co zawsze gubię. Z Senku? Z Mephisto? Maki czy Tamaki? Maki? <laughs> Mi się zawsze... O, i ten, nie pamiętam. O, Miyamura i Hori.
Jakieś karteluszki. I tam jeszcze jest coś trochę. Taka z Ao no Exorcist. O, ta jest ładna. O, ale ładna. Uhuhu. To jest to, co na koszulce. Dr. Stone. Senko. Ósemeczka. Wulkan. Nie, on nie miał Shiro. Nie pamiętam, jak go wkleić, sobie przypomnę. Horimiya tam dziewczyny. Chociaż z Horimiyi bardzo ładne. I to też bardzo ładne. Coś jeszcze tam jest troszeczkę w tym. Dobra, mamy kubeczek. Ale z jakiej serii to nie wiem. Chyba kubeczek. I to jest kubeczek z... O, ale ładny! No nie pamiętam. No ja go lubię strasznie jako głównego bohatera, ale no nie pamiętam. I bardzo ładny kubek. Opa. I ostatnie. Jakieś plakaciki. To jest z... Plakacik z doktora Stone'a. To będzie... Nie mam żadnego pojęcia. O, z Horimiya, a też bardzo ładna grafika. Później porobię zdjęcia i wam to pokażę, jak to wygląda w całości. To jest z Ao no Exorcist. I to jest bardzo ładne Spy Force'a. No to chyba na tyle. Myster Box nie najgorszy. Jest podusia. <laughs> Jakieś tam figureczki plexi, plakaty, zakładki, kubeczek, piórniczek, podmyszki, podmyszkę. Więc ja to sobie ogarnę, bo tak trochę sobie syfu zrobiłam. Dobra, tak mniej więcej będą się No, prezentować. Oj, ta poduszka z rinkiem. To pokażę z bliska, tu plakaciki tak ustawiłam. Jakieś kartereczki, przypinki. Różne takie duperele jak karteczki i plakat. Tu dwie koszuleczki widać już tak od razu, z Senku i z Mephisto. Tu podusia z Rinkiem. Nie wypowiem tej nazwy, bo nie pamiętam. Z takich mniejszych. Kubeczek, przykrywka, a jeszcze piórnik. Piórnik z Genem, Jenem i z Chromem. No nie wiem, jak oni mieli. No znaczy wiem, jak mają, ale nie chcę krzywdzić języka. No to pokazywałam. I taka jeszcze switaśna figureczka z Mephisto i tu dwie z Shinro. Ja miałam coś na sychy. No i ta mi się podoba. To jest paczuszka nie najgorsza. Patrzyłam na cenowo, to wychodzi ponad wartość. Zawartość paczki wychodzi drożej niż za tyle, ile ją niby kupiłam. Ale to już zależy. Więc tym przeuroczym Mephisto się żegnam. Na razie cześć. Zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie. Subskrybujcie, lajkujcie. Zrobicie to przecież dla takiego słodkiego Mephisto. A może i nie. No to pa.